Witam wszystkich, dalej przebijamy się przez nieprzyjemne pustynię. Tutaj dalej siedzą Niemcy. O. Dobra, udało nam się, to dobrze. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda południe tutaj. No tutaj te kraje są nasze zabezpieczone, one mają po 5 3. Tak, 3, bo są małe. Wy macie ile? 14, nie jest źle. Ta muzyka jest wyłączona. Czemu jest wyłączona? Leć muzyką. Okej. Dobra, i w sumie tak naprawdę na południe trzeba lecieć. Tak. Lecimy na południe zaraz i z górki będzie. A i tego miałem sprawdzić w sumie. <clears throat> Ej, nie możesz dołączyć kolego do frakcji, to ja to zajmę się. Ja mu gwarancję zaraz wlecę od innych państw, ale wywalona. Co ta Rzesza Niemiecka taka duża, halo? Co ci zajęli? Serio się nie połączyli tutaj? XD. Bo za późno. O, udało się połączyć nam za to. Dobra, priorytetem. To serio tak priorytet. Nawet jedynka niech będzie, ale niech będzie. I tu chyba jak popodbijaliśmy, to by się przydało połączyć lewe z prawym. Coś nawet... A, bo tu jest jezioro, dobra. Tak nawet. Dobra, tego kolegę może wycofamy tutaj, gdzie jest zaopatrzenie.
ትእዛዞች።
To jeszcze nie robimy. Teraz samoloty kopiujemy.
መውደቅ መውደቅ። ዝግጁ።
A ty lecisz tędy.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Amerykańska dywizja. Kolego, ty tu zostajesz.
አዳምጡ።
Ty tutaj i ty tutaj.
ዝግጁ ጌታ ሆይ። ትእዛዝ።
Ty jeszcze tu pojedziesz.
ትዕዛዞች።
A my...
ዝግጁ።
O, to jest niewesołe akurat, co się stało, ale to zaraz naprawimy, myślę. Ej, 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 kolego, co ty tu robisz? Ja go tu nie chcę.
መውደቅ።
Jak idzie budowa torów? Za wolno.
ዝግጁ።
O, i poszli sobie. Doskonale. Jak Niemcy Trypolisu nie dali rady zdobyć, to my będziemy musieli, trudno.
ትዕዛዞች። ዝግጁ።
Dobra, tak zrobimy.
ትዕዛዝ። ትዕዛዝ። መውደቅ።
Dobra, wsadziliśmy tutaj zdziebko.
ትኩረት።
Ale dobra, Trypolis to już mniejsze zło dla nas. A, już tutaj doszło, dobrze. <clears throat> No i robi to może zaraz. Chcę dociągnąć tutaj linię do końca. Akurat ta linia będzie mega ważna. Co prawda Tobruk omija i to jest smutne. Ale no trudno się mówi, no.
ትኩረት።
Pobudujemy te tory kolejowe i będzie z górki potem.
ትኩረት።
Wow, halo, co tu się dzieje?
ቆይ። ትኩረት።
A proszę mi tu wracać na tych...
ትኩረት።
Dobra, cofać mi wszystko.
ዝግጁ።
Tylko ponawiasz atak. I ty lecisz też tutaj szybko.
ዝግጁ። ትኩረት። አዳምጡ።
Oj, to mi się nie podoba.
ትኩረት።
Jest, udało się.
ዝግጁ።
Korytarz otwarty. Mamy tutaj siłę jakąś.
ዝግጁ።
O, a tu możemy zrobić przegrupowanko taktyczne. I tak, wystawimy jedną tą dywizję. Wow, ile mamy manpowera nagle w ogóle teraz zauważyłem.
መውደድ። አዳምጡ።
To zmienia wszystko tak naprawdę nam. Kolejną armię rekrutujemy po prostu.
ዝግጁ።
Co ja tu mogę dorzucić jeszcze? Dorzuć saperów na pewno. Tutaj dorzuć też zwiad i saperzy. Koniecznie w tej kolejności. W sumie dorzuć dwie, trzy dywizje tych saperów. Jedną mogę tylko jedną.
ትኩረት።
Z czego to wynika, że mogę tylko jedną jeszcze? A, okej, <laughs> dobra, widzę.
ዝግጁ።
Zwane, że za dużo szkolisz. Boże, jakie tutaj walki wielkie. Ja tutaj to oni nie mają szans i ich rozwalą, ale wow. A Turcja na mapę na chwilę wróciła. No, tu widzę, że umierają ruskie. Znaczy białoruskie, niestety. Niestety, niestety. To zależy od punktu w sumie widzenia.
ትኩረት።
Republika Krymska wypowiada wojnę Rosji. Nie. Czekajcie, ja muszę wczytać jeszcze raz, nie zrobiłem screena, sorry. Dla screena to trzeba zrobić. Teraz, gdzie on jest?
አዳምጡ።
Dajcie mi tą republikę. To teraz nie wypowiada ta Rosja. Wait, czemu?
Czemu? Dlaczego? O, gwarantuję i... Ja pierdziu. Dobra, na razie nie atakują, więc... Ojoj, halo, co tu się stało?
ትዕዛዝ።
Oj tak, oj tak. I to jest coś, czego chcę zrobić screena. To jest piękne. Zobaczymy, jak szybko to padnie. No. Czeczenia robiąca partyzantkę, nie.
ትዕዛዞች።
Oj, nie zdążyliśmy wam pomóc, sorry ziomy. Macie już 15 dywizji. Mieliście już 17 przed chwilą.
ትዕዛዞች።
Paragwaj, serio?
መውደቅ። አዎን ጌታዬ።
Dobra, zrobimy zapewne znowu ten sam błąd, ale trudno.
ትዕዛዞች።
W każdym uniwersum... Dobra. To jest smutne, ale się stało. No, dobra. Lecimy dalej.
ዝግጁ ጌታ ሆይ። ትዕዛዞች። ትዕዛዝ። መውደቅ።
Ciekawe rzeczy. Niech tu będzie ten front jak jest. Ten Trypolis nie jest aż tak ważny, dlatego tam postawimy mniejszą armię. Ja bym chciał też tego zacząć dziabać trochę. Dobra, tu się już bardziej opłaca poczekać, ale myślę, że to nie będzie aż tak pilne. Serio? Gdzie nie dam, tam coś będzie potrzebne. Dobra, gdzie jest...
Ha! Się udało, chociaż w sumie tak zrobił. Dobra. Idźmy w czołgi, a w międzyczasie zobaczę, czy możemy... Tak zrobimy. W ogóle to jest jako mój sojusznik, a nie jako... Tak, to jest jako mój sojusznik.
መውደቅ። ዝግጁ።
Azerbejdżan w NATO, w sensie w aliantach. Armenia widzę kaput. To Włosi ją pokonali. Chyba, że ten Krym się broni, ale nie dziwię się. O, tu weszli ruskie. To zmieniła kolorek, mi się wydaje, lekko na jaśniejszy. W sensie, że miała chyba na początku ciemniejszy zielony.
ትዕዛዝ። ትዕዛዝ።
Kraina kaput. Dobrze. Dobrze, że w rzeczywistości przynajmniej się trzyma.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Tak w sumie na luzie.
ትኩረት። ዝግጁ ጌታ ሆይ። ትኩረት።
Dobra, Egipt w ogóle się nie przejmuje za bardzo tam sprawą na południu. Znaczy na północy chyba, chociaż widzę, że zaczyna wracać, więc bardzo szybko z Ugandą trzeba się uwinąć. Ile jeszcze tam zostało? 160 dni. Gruzja padła i to o dziwo też od Włochów. Ciekawe, czy Azerbejdżan Włosi też zajmą. To jest dość ciekawe, co się tu stało. XD, trzeci Rzym. Nie pozdrawiam, nie polecam. Trzeci Rzym skończy jak wszystkie inne Rzymy. Gazi Syrta. Syrta jest... Nie. Tu jest Syrta, dobra.
ትዕዛዝ።
Tak bym poprosił o przekazanie kontroli. Nie, ale rozumiem, czemu nie chcą.
ዝግጁ።
Choć to w sumie ja im tory tu buduję, ale no niech będzie. Niech będzie, że mają jakieś prawa do tego, co robią. Dobra, wygląda to nie najgorzej.
አዳምጡ።
Się dobrze postaramy.
መውደቅ።
Nawet wszystko się udać powinno. Co mi tam dajesz?
ትዕዛዞች።
Jedziemy.
አዳምጡ። መውደቅ።
Ilu się udało się?
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Tego teraz tutaj.
መውደቅ።
No i tego trzeba tutaj skierować jak najszybciej. I możemy ruszyć na Ugandę, więc ruszajmy czym prędzej. Bez wzywania sojuszników.
ትኩረት።
Po prostu jak najszybciej tędy.
ትዕዛዝ።
Powinno się udać tak w miarę szybko. Oni zdemilitaryzowali się, lol.
አሁን ጌታዬ። ዝግጁ። ዝግጁ። አሁን ጌታዬ።
Ojoj, burza piaskowa.
ትኩረት።
Nice. O. I tym razem zadziałało za pierwszym razem. I to znaczy chyba, że mogę... O. Dobra, nieźle. Jest nawet całkiem dobrze.
ትዕዛዞች። አሁን ጌታዬ። ዝግጁ ጌታ ሆይ። አዎ ጌታዬ።
Dobra, tu rzucimy... Dobra, zrobimy sztuczkę, żeby oni się wrócili i zaopatrzyli tutaj.
መውደቅ።
Ja sprawdzę jeszcze, jak tutaj idzie budowa. Całkiem, całkiem. I sobie teraz możemy tu zrobić tak. I stąd machnąć skrócik tutaj. Dwójeczkę nawet. Idealnie wyliczone, no. Dwójeczka tu będzie cały czas. I tutaj też walniemy. Fabryki są mniej ważne chwilowo, bo zaopatrzenie musi płynąć. I tu też się przyda. Dobra, niech tak będzie na razie. I tu już w górę, w dół Nilu leci, super. To oczywiście nie skontrujesz go, bo po co? Przynajmniej trochę odzyskaliście wszystkiego. Wika z Guangxi. Wika z Guangxi tak może? Co do diaska to się stało? Powalone rzeczy jakieś.
ዝግጁ።
Ale wiem jedno, że Trypolis zaraz powinien padać. Serio? Prr, prr, prr. Teraz inaczej.
ዝግጁ።
Wy bez tego i bez tego. Czekajcie, aż tam pójdą te ziomy. I zaraz zaatakujecie. To jest tak, szansa na wykrycie. Skuteczność. Zniknęła nam jedna dywizja, ale to był resistance?
ዝግጁ።
Nie, to był resistance, to najmniejszy problem.
ትኩረት።
Super, resistance.
ትእዛዞች።
Dobra. Nowe rzeczy zrobimy tak. W sumie anuluję na razie tą linię, a machnę, żeby tutaj robili... O. Tak. Trzeba wrócić kraj ogarnąć w sumie tutaj.
አዎን ጌታዬ።
A, bo wy ogarnięci już. Jakoś dotąd zrobimy marsz. Takiego. I to już zobaczymy efekty tego w kolejnym odcinku, w tym będzie to już wszystko. Ja się żegnam, byłem Wlocz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Może Tanzanię zajmiemy, ale to może później, bo na chwilę obecną to nie widzę zbytnio sensu za Kongo Wschodnie. A nie wiem, co wybuchło. Demokratyczne Kongo Wschodnie, jeszcze czego. Dobra. Możemy tam Niemcom podesłać trochę broni, ich tam się porobią jakieś problemy.
ዝግጁ።
I możemy w sumie Niemcom podesłać, no tak naprawdę to atasze, jak sobie zbiera. Będziemy widzieć, co i jak oni robią.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Nie no, serio, Niemcy? Tak nie ogarniacie?
ትኩረት።
Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku, w tym będzie to wszystko. Hejo! Lajkowanie, komentowanie, subskrybowaniu.